Miejscowi futsalowcy Red Dragons podejmować będą zespół Widzewa Łódź. Takie właśnie ustawienie zaproponował nam trener Łukasz Frajtak. W bramce z numerem 4 Łukasz Błaszczyk, później 8 Hubert Klatkiewicz, 13 Patryk Hoły, dla którego to jest jubileuszowy występ, 250. występ w FOGO Futsal Ekstraklasie, 9 to Mateusz Kostecki i na szpicy ustawiony z numerem 15 Oliwier Siuda. To zaś ustawienie Widzewa Łódź: 77 Kamil Izbiański, 8 Adrian Ramirez, 23 Filip Waktor, 12 Ivaldo Gomes i 99 Arkadiusz Szypczyński. Jeszcze jest okazja na uderzenie. Próbował Adrian Ramirez i teraz szansa przed Red Dragons. Świetna interwencja Kamila Izbiańskiego. Jeszcze próbuje Siuda indywidualnie, nie przedarł się, bez faulu. Czysty odbiór Adriana Ramireza i teraz Widzew. Ivaldo Gomes, skrócony kąt przez Łukasza Błaszczyka. Zmienił on Oliwiera Siudę. Teraz szansa. Wychodzą z akcją gospodarze. Kostecki oko w oko z bramkarzem, tylko słupek obity. Minuty już za nami. Uderzenie Widzewa. No niewiele brakowało. Teraz będzie jednak szansa przed Red Dragons. Kagmierski. Siuda. Siuda sam. Świetnie się przedarł. Siuda! Zbliżamy się powoli do 10. minuty. Teraz na uwolnienie Widzew. Jest także ponownie Filip Waktor. Uderzenie. Oj, teraz szansa, jest gol! 1-0 dla Red Dragons. Prosty błąd golkipera Widzewa. I to zdaje się Mateusz Kostecki wyprowadza gospodarzy na 1-0. Niezbyt zaciekle atakowany Waktor. Uderzenie z prawej strony, gol! 1-1. Szybka odpowiedź Widzewa. Raz jeszcze zobaczmy to w powtórce. Którzy atakują lewą flanką. Kagmierski prosi o piłkę też Siuda. Kagmierski jednak sam. Oj, było bardzo blisko. Red Dragons, Kagmierski świetnie przepuścił, ależ huknął! Ależ huknął Mateusz Kostecki, dublet tego zawodnika. No świetne trafienie. Kagmierski. Znów piłka posłana do Klatkiewicza, to jest gol na 3-1! Ależ to zrobił młodzieżowiec, ależ radość. Popatrzcie tylko Państwo, jak może grać młody zawodnik w futsal Ekstraklasie. I Widzew, Szypczyński, ruszył Kucharski, Kucharski! Zmieniają kolejne podania, niewiele jednak wynika, nie zyskują kolejnych metrów. Może teraz coś pokaże Adrian Ramirez. Pokazał.
Ponownie Widzew. Jest Medoń. Wyłożenie, ależ to pograli. Szybczyński znów. Świetnie tutaj ustawiony Łukasz Błaszczyk. Kibice Red Dragons. Właśnie czerwone smoki. Świetnie teraz wypuszczony Klatkiewicz. No i jeszcze 10 minut z paroma sekundami. Świetna okazja przed Red Dragons! Druga bramka Huberta Klatkiewicza. Nie, tylko boczna siatka, ależ niewiele brakowało. I Widzew bierze tutaj. Pętla się zaciska, jest szansa znów, kapitalna interwencja Błaszczyka. Ponownie Błaszyk. Ciekawe są te pojedynki graczy z numerami 23. Błaszyk sam na sam! 4-1! Tym razem już na pewno ta bramka jest uznana. To nie jest boczna siatka. I Piotr Błaszyk, kapitan Czerwonych Smoków, podwyższa prowadzenie. Będzie ogromny kwas, a teraz Kucharski, świetnie Błaszczyk. Wykrył ten dalszy róg. Wyciągnął daleko nogę. Widać, że też jest dobrze rozgrzany od samego początku tego spotkania. Tylko raz musiał skapitulować przy tym uderzeniu Waktora. Też tam mógł być nieco zasłonięty. Ale tak naprawdę gra kapitalnie. I teraz Waktor właśnie próbował strzelić swoją drugą bramkę w tym spotkaniu. Niewiele brakowało. To jest sport. Tu w mgnieniu oka może zmienić się dosłownie wszystko. To na pewno już mają oba zespoły przegrane ponad pół godziny. A teraz kapitalny gol Łukasza Błaszczyka. Ależ to zrobił golkiper Red Dragons. Nie ma absolutnie tam przestrzeni, żeby rozwinąć żagle. Teraz jeszcze Kucharski! Jest bramka na 5-2. A więc piąta bramka w tym sezonie Kamila Kucharskiego. Waktor, Kucharski. Kucharski. Świetnie teraz na lewą stronę znów interwencja instynktowna Łukasza Błaszczyka. Ogólnie aż 88 ataków przeprowadzili łodzianie. Ponownie Kucharski. I pusta bramka, to będzie gol na 6-2. To gol na 6-2. Gospodarze już tego nie wypuszczą ze swoich rąk. I to Patryk Hoły. Rzut oka na statystyki. Więcej ataków łodzianie, ale też więcej strzałów niecelnych. No te celowniki dużo lepiej skalibrowane od samego początku przez Pniewian. To jest właśnie lista strzelców. Kostecki z dubletem po jednym trafieniu, Klatkiewicz, Błaszyk, Błaszczyk, a także Patryk Hoły. Zaś dla Widzewa trafiali Filip Waktor oraz Kamil Kucharski.